O kuźwa, dwa smoki. Po obejrzeniu spin-offa Gry o Tron aż nabrałem ochoty na powrót do świata smoków. Chyba nie ma lepszej gry VR ze smokami niż Skyrim. Chyba nie ma żadnej innej. Ale z racji tego, że do głównego wątku fabularnego mi nie śpieszno, bo znam go już praktycznie na pamięć, postanowiłem wypróbować czegoś innego. Postanowiłem zostać wampirem.
Transform into the Vampire Lord, and I In this form, you can drain the life from your foes with
Każdy, kto grał w Skyrima, wie, że sprowadza się to do zostania jeszcze lepszą maszyną do zabijania niż do tej pory, która potrafi być niewidzialna, pije krew swoich ofiar i potrafi się zamienić w wielkiego, latającego nietoperza. Generalnie super sprawa. Ale w wirtualnej rzeczywistości jest trochę inaczej. Zostanie wampirem VR jest dziwne. Jeśli ktokolwiek mi powie, że podobało mu się zostanie wampirem w Skyrim VR, to dzwonię na policję. To, co sprawia super przyjemność na płaskim ekranie, w wirtualnej rzeczywistości może się podobać jedynie psychopatom. Jednym z pierwszych problemów, na jakie natrafisz, jest to, że zostajesz stworzeniem nocy. Możesz wychodzić jedynie po zmroku, bo jesteś wampirem, a w zmodowanym Skyrim jest ciemno jak cholera. Całe szczęście jest wampirze widzenie w ciemności, więc nie muszę chodzić z pochodnią. Ale nie to jest najgorsze w byciu wampirem w Skyrim VR. Zdecydowanie najgorsze jest posilanie się. Musisz włamać się komuś na chatę, kiedy ktoś śpi, podejść do jego łóżka i przyssać mu się do szyi, jak jakiś niedorobiony gwałciciel. Jest to okropne, zabawne i wywołuje ciarki za każdym razem, gdy to robisz. Teraz, za każdym razem, jak gram w Skyrim, czuję się jak jakiś zboczeniec. Jak tylko wychodzę na słońce i widzę spadającą staminę, to wiem, że muszę kogoś possać. Moja historia zostania wampirem nie obyła się bez przypadkowych przygód. Wabbajack Skyrim pełen jest modów dodających różne dziwy do gry. Na przykład zmieniająca się komnata arcymaga na życzenie. Jest kuźwa nawet jacuzzi. Albo ten dziwny portal prowadzący chuj wie dokąd i chuj wie po co. Cały czas natykam się na takie modowe perełki i jest to bardzo fajne urozmaicenie rozgrywki, ale często nie mam zielonego pojęcia, do czego służą.
Odbyłem też sentymentalną podróż do Morrowind. Gdy tylko usłyszałem tą muzykę i zobaczyłem te domy, poczułem się od razu jak mały dzieciak. A gdy spotkałem wystrzelonego w kosmos gościa, to aż mi się łezka wokół zakręciła.
Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć szkieletów, syrenę i psa. Aha, tak, i mam włączone komendy. Mam włączone rozpoznawanie głosowe i komendy, więc za każdym razem jak coś powiem wam, na przykład chcę coś opowiedzieć, to niestety <laughs> włącza mi się jakaś randomowa rzecz, randomowy czar, mapa na przykład, bo rozpoznawanie głosu zadziałało.
Niestety powoli dochodzę do wniosku, że Skyrim, nawet zmodowany, nie jest dobrą grą VR. Nie zrozumcie mnie źle, to nie jest tak, że źle się bawię grając w Skyrima. Jest to raczej niemożliwe. Widać jednak, że mechaniki tej gry zostały zrobione pod płaski ekran i nawet mody tego nie ukryją. Tworzenie przedmiotów za pomocą wyklikiwania jest mega nużące. Kowalstwo, alchemia i zaklinanie odpadają z gry. Bez odpowiednich modów walka wręcz też jest beznadziejnie nudna. Zostaje tak naprawdę magia, łucznictwo i skradanie. Magią bawiłem się przez ostatnie kilkadziesiąt godzin. Więc jeśli wrócę do Skyrim, to właśnie dla łucznictwa i skradania. Ale zdecydowanie potrzebuję aktualizacji modów, a to powoduje, że muszę się pożegnać z obecną postacią. I planuję to zrobić w wybuchowy sposób. Przyzwyczaiłem się już do mojego nekromanty, nie mam innego wyjścia, gość zasługuje na godny pogrzeb. Zaskoczyłeś mnie, internetowy nieznajomy. Dotarłeś bardzo daleko. Dziękuję ci za to. Jeśli masz ochotę, polub to wideo. Jeśli nie, to trudno. Tak czy inaczej życzę ci udanego tygodnia. Do zobaczenia za tydzień.